Śpiewamy?
No to zaśpiew, śpiewamy.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare la canzone piano piano, to nie wszystko.
To jest To Okudżawa?
Lasciatemi cantare perché le solo fiero, solo mi italiano, italiano vero.
Paweł Kukiz, Miasto <laughs> budzi się. No to wielki przebój jego, to prawda.
No to już, ale to będzie pan śpiewał, bo, bo, bo nie wiem, czy mam pytać poważnie, czy na, najpierw śpiewamy. No to słucham.
Śpiewamy, dobrze? To razem, no śpiewamy. Pa, pa, słowo się rzekło, ko, słowo się rzekło, kubełka u płotu.
Znaczy ja, <clears throat> ja będę mormo, ja będę, owszem, ja mormorando będę robił takie.
Miasto budzi się z naszymi marzeniami, szumem ulic woła mnie. Dobry akcent był?
Hey Jude, don't <laughs> make it bad. Take a sad song and make it better. Da di da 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 da.
A my pierwsza brygada chociaż.
Sugeruje? A, całą tą, tak, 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 my pierwsza brygada.
No to już.
My pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Dziękuję serdecznie. To był Paweł Kukiz.
Maszerują chłopcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A za nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Pan, my, pierwsza brygada.
Nie, nie, nie.
No pan się do wojska nie nadaje.
Przemek Gosiewski naszym przyjacielem.
Naszym przyjacielem jest.
I, i z panią Moniką Olejnik śpiewamy.
Przyja przy, przy, może Przemek Gosiewski naszym przyjacielem był. Przemek Gosiewski naszym przyjacielem.
Nie, jest, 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 jest.
Syn ulicy, przeklęty Apasz zbój, który od najmłodszych lat postrach siał, rabował, kradł, aż w urocze sidła pięknej ulicznicy wpadł. O nią stoczył ze zbirami krwawy bój. Do meliny swej sprowadził ją i ociekając krwią cicho szeptało: dla ciebie pragnę żyć, dla ciebie też kraść, dla ciebie walczyć z całym światem, dla ciebie, gdy czas przyjdzie, zgodzę się paść i schylę kark przed katem. Ty jesteś wiarą moją i bóstwem mym, bez ciebie świat był szarym. Sprzedałem dla ciebie duszę swą, duszę twardą, duszę Sekretna dziwka, widząc, że zbój zna swój fach, przełamała w sobie strach i udała miłość, choć jej serce zimny głaz. Wysyłała co noc po łupy go. On choć się narażał, ale kradł. Klejnoty znosząc jej, cicho szeptał tak. Dla ciebie pragnę żyć, dla ciebie też grać tango, dla ciebie walczyć z całym światem, dla ciebie, gdy czas przyjdzie, zgodzę się paść i schylę kark przed katem. Ty jesteś wiarą moją i bóstwem mym, bez ciebie świat był szary. Sprzedałem dla ciebie duszę swą, duszę hardą, duszę złą. I ostatnia zwrotka, najsmutniejsza. Gdy Apaszka już bogactw miała dość, sprzekrzał jej się Apasz zbój, przeprowadziła cały rój wywiadowców na meliny go w ciemną noc. Tam go skuli kajdanami podczas snu i na stryczek poszedł zbój po zgon. Nie bacząc na jej śmiech, cicho szeptał on. Dla ciebie chciałem żyć, dla ciebie też kraść, dla ciebie walczyć z całym światem. Dla ciebie, gdy czas przyszedł, zgadzam się paść i chylę kark przed katem. Ty byłaś wiarą moją i bóstwem mym, bez ciebie świat był szary. Sprzedałem dla ciebie duszę swą, duszę hardą, duszę złą.
Союз нерушимый республик свободных сплотила навеки Великая Русь. Да здравствует созданный волей народов единый могучий Советский Союз. Славься, Отечество наше свободное, дружбы народов надежды оплот. Сла... Знамя советское, знамя народное, пусть от победы к победе ведет. From the glory and okay. Россия священная наша держава, Россия любимая наша страна, могучая воля, великая слава, тебе достояние на все времена. Genial, genial, no genial, absolutely no doubt, it's a genial text. No Stalin, no Russia, no Soviet Union, nothing. And then, refrain.
Sławься, Отечество наше свободное, братских народов союз вековой, предками данные мудрость народов, славься, страна, гордимся тобой. Michałkow. Fantastic, genial text. Unfortunately, this country can change words. This country can change lyrics. This country can change vocabulary. This country will never change the music. Thank you.
Proszę Państwa, przed Państwem znany wokalista średniego pokolenia Tadeusz, Tadeusz Cymański.
Ale bardzo... Ale, oc, ale oceni pan to? Taka ulubiona piosenka jest.
Ale ja już tak ładnie zapowiadam, a pan nic raz jeszcze. Proszę Państwa, przed Państwem w repertuarze Schuberta Tadeusz Cymański.
Pod, pod lipy tej listkami marzyłem kiedyś tu. Wciąż mam ją przed oczami, jej tęskny słyszę szum. A potem jest, już nie będziemy męczyć ludzi. Wyryłem na jej korze tak wiele czułych słów, w radości czy też w trwodze powracam do niej znów.
We all live in the yellow submarine, the yellow submarine, the yellow submarine. We all live in the yellow submarine, the yellow submarine, the yellow submarine, and our friends are all aboard. Many more of them live next door, and the band begins to play. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in the yellow submarine, the yellow submarine, the yellow submarine. So we live the life of ease. Every one of us has all he needs. Skies of blue and seas of green in our yellow submarine. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine.
Odebrał cię? Gdzie? W aucie. Mnie? Cię. Nie. Aha.
Jest piękna, jest ballada.
No to...
La da da na ta na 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 ta na ti da da da. Od soboty do pierwszego jeszcze trzy tygodnie. Dalej nie śpiewam. Z głodu rękę wbijam w ścianę. Drugą trzymam spodnie.
Niech się spełni sen. Mała kromka chleba. Bo przewracam się. Bieda, bieda, bieda.
Dodać, że nie, nie, regulamin nie wymaga, żeby pan śpiewał tym samym głosem, znaczy wysoko, tak.
Mogę niżej, mogę gru, grubiej mogę.
Może pan, Tak, może pan.
Mhm.
Mówiąc popularnie grubiej. Więc tak. Bardzo prosimy teraz, zamieniamy się w słuch.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Padniemy na twarz przed tobą, wierząc, żeś jest pod osobą chleba i wina.
By pan coś tak na dobry początek tego pięknego, słonecznego dnia zaintonować dla słuchaczy.
Słoneczny dzień, no to jest Bandowska znakomita. Żebyś ty, słonecko... Drugą zwrotkę zaśpiewam. Na zarobku było, to byś ty, słonecko, wcześnie zachodziło. I później wyżej, to byś ty... Ale porozmawiajmy lepiej.
Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko temu, żeby zaśpiewać wspólnie kolędę, bo to jest tradycją co roku. E, nie ma już czasu na życzenia.
Życzenia mieliśmy złożyć.
Rozumiem, że wszyscy życzymy wszystkim wesołych świąt.
Jak najlepiej. Betlejem.
Ale zaczyna, zaczyna poseł Zgorzelski.
A my się mamy dołączyć.
Tak jest, zaczynamy.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Jest refren, ale w tym momencie, w tym momencie bez refrenu.
Wesołych świąt, proszę Państwa.
Wesołych świąt.
Bardzo Państwu, bardzo Panom dziękuję.
Dużo miłości.
Proszę Państwa, wspaniałych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia.